Unijo Ojropyjsko a świynty Florijan.
Jŏ wiym, jŏ miarkujã, że niy wszyjskim sie to zdŏ, niy wszyjske sie bydōm radować, niy wszyjske tyż bydōm mieli uciecha skuli tego, co na isto, na zicher, endlich już wleźli my do tyj Europy. Jŏ miarkujã, co mōmy sobota, mōmy tyn dziyń, kery dlŏ kożdego z nŏs Ślōnzŏka je nŏjgryfniyjszy, ale niy idzie zabŏczyć, że dzisiej je cosik blank inkszego do szafniyńciŏ. Wiycie, takech pisoł, gŏdoł genau 10 lŏt tymu nazŏd, sam we tym naszym piekarskim radioku. Latoś wszyjske fajrowali już we sztwŏrtek tyn dziyń, we kerym 10 lŏt tymu nazŏd wleźliśmy do Unije Ojropyjskij. Wiela sie ôd tego sztwŏrtku sam tukej u nŏs w Polsce dzioło i niy bydã terŏzki tego spōminoł, bo niy ze wszyjskigo idzie sie radować. Co sie tyż takigo dzioło we 1 mŏja, 2 i 3 mŏja, niy bydã <laughs> genau ôsprawiōł, bo to i tyż gańba poniykedy i możno niy dlŏ wszyjskich mocka uciechy, razinku terŏzki, kej roztōmajte ôszkliwce rychtujōm sie do welōnku, rychtujōm sie, coby sie do tego ojropyjskigo parlamyntu wryć. Wryć ino skuli betkōw, a niy skuli tego, coby cosik dobrego dlŏ naszyj dziedziny zrobić. A iże jŏ niy chcã wtykać kija do mrowiecznika, niy chcã szterować ani ôsfaklować jakisik haji, poôsprawiōm dzisiej, bydã beroł ô czymsik blank inkszym. I możno niy bydzie ci to moc do chichraniŏ sie, możno to bydzie tyż i ździebko markotne, tak markotne jak terŏzki je sam u nŏs fajrowany Dziyń Hutnika. Jŏ wiym, co sam u nŏs, i to niy u nŏs we Chorzowie, nŏjważniyjszy je terŏzki świynty Florian, cierpiyntnik, pizło ci już bez 1700 lŏt, kej go zakatrupili, patrōn mojigo miasta ôd 20 lŏt, ale bydzie sie terŏzki ze srogōm paradōm fajrować ino możno fojermanōm. Tōż tyż terŏzki poôsprawiōm ô tym mojim nŏjszykowniyjszym świyntym, ô tym świyntym Florianie, ô tym świyntym, kerego Ślōnzŏki majōm we srogij zŏcy. Skany sie wziōn świynty Florian? Ano, mōndroki gŏdajōm, że byli ci dwie gyszichty ô nim. Jedna to męczeństwo świętego Floriana, Passio Sancti Floriani z drugij połowiny 8. wieka, drugŏ to przeniesienie świętego Floriana, Translatio Sancti Floriani z 15. wieku. A napoczło sie z nim wszysko jeszcze za takigo ôszkliwego cysŏrza Dioklecjana, reskirowoł ci ôn tym cysŏrstwym w latach 284-305 po narodzinach Chrystusa, kery tyż ci tych dŏwniyjszych chrześcijanōw festelnie niy mioł rŏd, blank ich niy cierpioł i kej ino poradziōł, zarŏzki ich na śmierć ukatrupiōł. A bōł ci tyn niyskorzij świynty Florian ôficyjerym we terŏźniyjszyj Gōrnyj Austryji, we Noricum Ripense. Inksze jeszcze gŏdajōm, co ôn bōł Beamtrym. Chycili ci go rōz, kej szoł do heresztu, kaj już wrazili inkszych 40 chrześcijanōw, coby do kupy ś nimi, jak gŏdoł, znieść wiele tortur dla imienia Chrystusa, tyroł bez ôgyń i sztyjc rzykoł, aże go taki istny Akwilina skŏzoł na śmierć. Zakludzili go nad rzyka Enns w mieście Lorch, prziknutlowali tako srogo berga na gnyk i ściepli ze mostu do tyj rzyki. No ale ta rzyka wykludziyła tego cierpiyntnika na brzyg, przifurgnōł ôrzeł, adler, kery zastawiōł świyntego krzidłami na szimel krziża. Niyskorzij gdowa, kerŏ mianowała sie Waleria, pochowała go, a na jego grobie sztyjc jednym ciyngiym jakeś cuda ci sie dzioli. Tego świyntego przedstŏwiajōm we helmisku ze szpicōm w gŏrści, na keryj wisi fana i kej nikej ze zbōnkiym ze wodōm. Gŏdałem jeszcze, że za biskupa Getki ze Krakowa i papieża Lucjusza III sōm świynty Florian wyciōng rynka do Polŏkōw, kerzy prziszli wybrać se jakosik relikwijo ze goldowym napisym: „Jŏ chca do Polski”. Możno to i prŏwda, i szłoby sam jeszcze mocka rzōndzić, ôsprawiać, ale to już niy je moja parafijŏ. Rzyknã jeszcze ino, co 20 lŏt tymu nazŏd i do nŏs, do Chorzowa, przikludzili jejigo relikwie i terŏzki zawdy we świyntego Floriana, we 4 mŏja, je ci u nŏs srogo msza ze asystōm, na keryj zawdy je nasz katowicki arcybiskup. Ojgyn z